Ej, ja idę po sombrero. Dobra. Pierwsza próba. A nie ma tego.
Kulek nie ma?
Próba.
Biegnij i a właśnie musi uciekać, kurwa.
No, Michał, biegnij.
Tylko tam gdzieś bardziej w trawie, żeby...
A ja nie wiem, czy wystrzeli mi pistolet.
Bardziej w trawie.
A mi sombrero spierdolę.
To musisz tak... Stój, nie wystrzelił.
Meju, meju.
Pepesza.
Dobra, to Pepesza, o jest Pepesza.
Nie ma prawa się przewrócić. Ten wazon to z 1,5 kilo waży.
O.
Zabytkowy jeszcze.
O.
Pamiątka mojej mamy. Przymusu bezpośredniego, nie?
No, lepiej wyglądam jak żarówki pochowane w buty.
Pierdolę. Ci nie wierzę, już tam PiS to miłują.
Wiesz?
Coś jeszcze innego robić, bo ma zajebisty mundur, dobry, fajnie wygląda.
No.
To musi coś jeszcze robić, nie?
Uuu, ole!
Albo zrobić takie drużyny wojskowe tutaj.
Kurwa, elegancko.
Jak kurwa.
Na wiosce. I na misję.
Pasują?
Buty?
No.
Tak.
No, podkładaj dobrze, pościskaj. Ja powiem do ciebie wysiadaj.
I bramy jakby kurwa teraz, to by ci wcześniej zajechali, to jak by to wyglądało, kurwa?
Ja wyjdę, ubiorę kapelusz i wy do nich, co to jest, nie? Będziecie się coś pytać ich. Proszę opuścić ten pojazd.
Chujowo.
A co to?
Co się stanęło?
Co żeście tam z babami gadali?
Nie, oni tylko tak obserwują.
Nie mieli narkotyków, to co będziemy stać?
Przewłoka? Antyterroryści, wojsko?
No wiesz, kto się nie zna, to pewnie myśli, że coś się stało, nie?
Kurwa, Putin nadjeżdża, czy co?
Nie ma chuja, pewnie zamknęli ich za te narkotyki w końcu.
Putin jedzie.
Świateł nie ma, to nie zobaczymy.
Ale zwolnił, kurwa, stamtąd.
Co?
Nie ma.
To sobie najwyżej później podładuję. A, zobaczmy. Zapnij sobie tą kieszeń gdzieś, bo się nie mogę patrzeć. Weź. A ja też nie mogę. Jesteś moim przełożonym czy nie?
No jak, to młody trzeba przyczepać. Co oni myśleli, że tak o?
Za dużo gada.
Nie chce mi się już wychodzą.
Nie, dopiero się skończyło. Jeszcze życzenia.
To jeszcze długo potrwa.
No.
Poła Wiesiek w domu.
Ja no.
Oj, nie pojadą szybko. Już koniec.
Koniec jazdy.
Kto to wyjeżdża z tym przeszukaniem hasłem? Ty? A, to... Kto to wyjeżdża?
Dobra, bo klamkę wyciągnę, cofnąć się. Co tam panowie, jak tam? Ładnie dzisiaj?
Proszę ostrożnie ze słowami.
Podoba mi się. Nie pijesz, ja nie piję.
Kontrola celna. Słyszeliśmy, że jest przemycany nielegalny alkohol i przemyt.
Jak nielegalne? To jest legalne.
Przemyt, proszę panią, nielegalnymi ludźmi.
Ktoś siedzi w środku.
Proszę się przyznać, czy ktoś siedzi w środku.
Dobra, możesz mnie przeszukać, tylko nie...
Kapralu, przeszukaj. Czy państwo przewożą nielegalne ludzi?
Klapę.
Na pewno.
A idziemy za jajka łapać.
Jak? A jak będą?
No,
Ej, kolega, bo tam wisiało coś. On jest czysty.
Proszę wysiąść z pojazdu.
Darek,
Kapralu.
Mamy wysiąść z pojazdu?
Krystian, odstrzelił ci?
Tak.
O Jezu, to nie jest takie proste.
Proszę pana, proszę nie nagrywać, będzie to odpowiedzialność karna.
Co się dzieje?
Pilnuj młody, żeby się nic nie stało.
Panie szofer, czy nie jest nic przewożone? Raczej nie. Słyszeliśmy, że ostatnio z Meksyku nielegalne emigrantów przewożono przez Polskę. Musimy to sprawdzić.
Szybko mi się pić chce!
Kogo? Kogo?
Kapralu! Proszę.
Wysadź bagażnik.
Szybko mi się pić chce!
To na pewno nie u nas.
Na pewno?
Na pewno.
To sprawdzimy spokojnie.
To pomyłka.
Ale blady ten Meksykanin.
Nic się nie dzieje.
Aresztowany?
A to ładnie kłamać?
No przejdzie teraz.
Jak nikt nie kłamie?
To trzeba teraz dalej przeszukać.
Jeszcze nielegalny alkohol! Nagrywać!
To trzeba zawsze przeszukanie zrobić w takim układzie.
Kochani, muszę wam z przykrością powiedzieć, wszystko będzie w telewizji. Skąd kochany jest? W Meksyku. Sprawdź. Kapralu, przeszukaj wóz.
Chyba czysty.
I kochani, króciutki temacik. I po weselu.
Dobra, to może się jakoś dogadamy.
Porucznik, bierz flaszkę i uciekaj.
Nie, bierz Meksykańca.
To jak się dogadamy w takim wypadku?
Kolega, ale
Przeszukanie.
powiem ci, jak cię to zaraz wezmę chłopaki, bo
To jak się dogadujemy?
Nie będziesz nikt
No za tego Meksykanina to jest bardzo nielegalne.
Ale to dogadamy się tak, to będzie tania siła robocza.
Młody ciasno.
Zabierać pieniędzy miał pilnować całe wesele.
Proszę państwa, to jest przestępstwo.
Wynajęli do pilnowania pieniędzy.
Nie róbmy z tego. Ta kobieta jest podejrzana. Dziwnie się zachowuje. Kapralu, jak przeszukasz wóz, przeszukaj tą piękność.
To musi być osoba, gdzie kobieta. Szukuje kobietę.
A prywatnych rzeczy nie wolno dotykać. Porucznik.
A co tutaj mamy?
Porucznikowi wszystko wolno.
W czarnym worku jest.
I co teraz, jak się dogadamy?
Wiesz co w Norwegii jest
To wy to zabieracie i my jedziemy.
Możecie się podzielić, jak chcecie.
Tak.
500 pewnie.
Ciągaj.
Dobry towar.
Czyli co, dogadaliśmy się, tak?
Słuchaj,
Wy zabieracie towar i Meksykańca?
Słuchaj, sprawdził, ale nie mogę pokazywać twarzy. Daj poniuchać. Dobry.
A! Czuję fazę! Meksysiu, coś ćpałeś?
Nie. A coś działa? Na odstresowanie?
Dobrze, no to jak? Bo będzie po weselichu. Roześ się, roześ się.
O co wam chodzi, my się pić chce.
No ja też.
No co, to wy zabieracie cukier.
Ty jaki cwany, pić mu się chce, a my tu co? Wielbłąd?
A wy już po służbie czy przed służbą?
To ile?
Czy między służbie?
Każde słowo będzie użyte przeciwko panu.
Towar im damy i co? Jedno wystarczy.
Dwie orężady kolejne. Dwie orężady. Dwie orężady.
Jedna na kaprala.
Jedna na kaprala.
Dobra nagadana.
Na służbie nie biorę.
Okej.
Komendancie, bierz za mnie, bierz za mnie.
Mało.
Po jednej.
Mało. Starczy.
Pilnujcie, bo sam wypije.
Mało. No, to za
Może by my spróbowali, czy to jest w ogóle...
Czy to nie woda?
Legalny alkohol.
Legalne, legalne.
To jest ognista woda święcona.
To sprawdzimy, sprawdzimy.
Dopiero ksiądz poświęcił.
Któren z panów?
Dobra, zamykamy.
Meksykanin, żyjesz? Za żywego więcej dadzą.
Dobra.
A ty chcesz na nerwy?
Idziemy spróbować.
Chyba że znajdziemy coś jeszcze.
Godnie się jechało?
Pułkownika, po służbie zgłosisz się do mnie.
Czy to było legalne?
To było legalne.
Kapralu! Kierowca był sprawdzony? Sprawdź, czy nie kieruje po pijanemu.
Czy to?
Zabieramy.
Panowie.
Pijany kierowca?
Pijany. Jeszcze dwie flaszki. To mało.
Mało.
Coś czuję mało.
Się przyjechali.
Tak, dajcie się No.
No co, oddajecie kierowcę?
Kierowcę trzeba, no. Dobra, kierowcę oddamy jeszcze za dwie.
Ja myślę, że tam jeszcze
Czy wyście
Kierowcę prosimy jeszcze niech maskę otworzy, bo nie sprawdzaliśmy.
I sprawdzić wóz.
Ale słuchajcie, maska się nie otwiera w tym samochodzie.
Proszę nas nie oszukiwać. Kochaniutki, nie takie samochody się sprawdzało. Ty, gdzie to z tym kurde ty? Sprawdź pod spodem to jest. Narkotyki dla mnie.
Proszę sprawdzić.
Sprawdzane już było.
O, ho, ho. Duży motor, co?
Ty takiego nie widział jeszcze, a?
To jest silnik.
Proszę, proszę panią. Te zdjęcia proszę wykasować.
O, ty. To pana młodego. Co my tu mamy? Następne narkotyki. Pierniczek, Krystian.
Sprawdzić.
Panie kierowco, no to będzie cieplutko.
To nie mój samochód. <laughs> Ja tylko jestem kierowcą.
Wszyscy tak mówią.
Są narkotyki.
No i panie młody cieplutko ma.
No to nie wyszło, ja nie wiem.
<laughs> Przestępcze myśli. I co za to?
Pół godziny za późno, a tyle się wydaje.
Dobra, to w takim wypadku.
Dobre!
A przeszukaliście już wszystko?
Na pewno? Wszystko.
Wszystko.
Teraz już wszystko.
Dobra, no to ten towar trochę słabszy jest. Jest lusterko?
Sprawdź, potrzymam ci
Jeszcze raz.
Chwileczkę. Resztę ksiądz wziął. Gdzieś tu musi być. Progi znika, tak?
Już tak się pizzę, że już kolorów nie rozróżniam.
No niestety, do takich przemyt nie puścimy szybko.
To mało.
Dobra, jest w porządku.
No, kończyć już, bo proszę z tego. Dosyć, dosyć tej zabawy. Koniec.
Dobra.
Koniec, jedziemy, bo szkoda dnia.
To teraz ten Słabszy, co teraz znalazłeś. To będzie jedna.
Wiecie, ile ja się nacierpiałem? No dorzućcie jeszcze jedną za Meksykańca.
Wystarczy wam, bo rano nie wstaniecie.
Ty sama chcesz.
Wystarczy wam, rano nie wstaniecie.
Szofer, zapraszaj wszystko do wozu dosyć.
Dobra, panowie. Dobre, dobre było nagrane wszystko w telewizji.
No co, dogadaliśmy się?
YouTube normalnie.
Dobra, za to, że młody jest tak fajny, to młody już nie będziemy przeszukiwać. Jesteście wolni.
Dzięki.
Dobra.
Dzięki wielkie.
Za zabawę.
Szczęścia, zdrowia i słodyczy CBŚ wam życzę.
Dzięki, chłopaki.
Na razie.
Weźcie go rozwiążcie, bo mu ręce ścierpną. Uwolniony. Zabierz stolik, bo szkoda tego. Wody ugnicznej.
Zaraz to wszystkim,
Ale gdzie ten kapelusz żeś dorwał?
Nie, ale flaszkę trzeba zabrać wszyscy z tym. Niecałą godzinę.
Co ty gadasz?
Się wyleżał, się wylenił.
Na razie, trzymajcie się.
Zdegradowane.
Stolik.
Bierzcie stolik.
Ktoś Michał. Meksykanie. Strzel mały ty z proszakiem. Ej, proszę, trzymać proszaka. Strzelaj. Flaszka mi wypadnie.
Co się kurwa nic nie odzywali? Ja
Jak? Przeszukamy.
Krzysztof zabijał
Zaraz weźmiemy. Ty weźcie to jeszcze odetnijcie. A nie wiem nawet ile. 10, nie?